Siema, witam Was w kolejnym odcinku z Blockstar Planet. Tak naprawdę to nie mam pojęcia, co dzisiaj będziemy robić, no ale pozdrawiam tutaj te wszystkie osoby, o Jezu, 188. Jeśli bym chciała to wszystkich pozdrowić, to by był po prostu, minęłoby trochę dużo, więc tak sobie poprzewijam Was. Link tutaj, Czarnoszka, Pchełka, Samitka, biały coś tam, sto, coś tam, nieważne, Zosiek, Glitterku, no i Sarsa, i Emio, i ty, wszyscy ogólnie. Karollo był, Punia Pink. No więc możecie siebie znaleźć, jeżeli dacie radę tak szybko tutaj szukać tego. Cutin tam też był. I Original Kaki. No i tu są już chyba jakieś takie ten. Nie, Pango jeszcze. O, codzienna nagroda, skąd to? Nieważne. Dobra, odbieramy. O, nowy poziom. Tak ogólnie Karollo wczoraj oddawał moje kryształki. I wbił mi 2 levele do góry. Nieważne, miał to nagrywać, ale w sumie to nie wiem, czy to nagrywa, mam nadzieję. O nie, ja jestem ruda, nie, weźcie, weźcie ją. Ej, ruda jest tylko na odcinki z Karollo. Dobra, więc sobie pójdziemy, może na parkury, bo tak mam darmowe te. I wpiszemy. Może pójdziemy dla parkury dla Zizi. Ziz. Bo nie wiem, czy dawno nie było, bo w sumie chyba były niedawno, ale nieważne. Ale teraz ja sobie zdaję sprawę, to naprawdę trochę szybko mówię, możecie mnie nie zrozumieć. I to nie będzie za fajne, tutaj chyba nie byłam. Więc zapiszę sobie pozdro. I pójdziemy. <clears throat> No i ten. No nie, zobaczcie w ogóle, czy mam. Wiedziałam, że nie mam. O Jezus, lagi. Ale ten KineMaster mnie ostatnio naprawdę wkurzył. To po prostu była masakra. Gdyż w ogóle nie mogłam filmiku eksportować. I to nie było takie fajne. O nie, nie, co to było? <clears throat> Czerwona jestem. No i w ogóle nie ten, nie.
No ale ja tak nie potrafię, naprawdę. Kiedy jestem skupiona na grze, to nie potrafię w ogóle się skupić na tym, co ja gadam. I gadam, gadam, a potem nagle takie i koniec, bo nie pamiętam, co chciałam powiedzieć. No więc ten. Nie polecam. Takie po prostu parkoury od widzów chyba. Niestety. Bo pomysłów nie mam. Ja! Ostatnie podejście i wychodzę stąd. Mam te kryształki darmowe, nie? Bo jestem VIP-em akurat. No ale tutaj po drodze nie ma kryształów. I też pewno są takie trochę laksy takie. No więc ten, dobra. O, jesteśmy dalej. Gdzie ja przed chwilą właściwie zginęłam? Aha, na tych drabinkach. <gasps> Dobra, żyję. A! XD. Znowu mam spanko. Dobra, gdzie ja byłam? Gdzie ja byłam? Tutaj chyba nie byłam, bo z tego co widzę nie ma komentarza. A wszędzie staram się zostawić po sobie ślad. Nie, nie wnikajcie, co ja gadam, bo ja naprawdę sama nie wiem, co ja gadam. Dobra, coś my tutaj mamy. Królik Bugs jest głodny, jakbyście chcieli wiedzieć. A ja teraz nie mam tego. Jedzonka. Oj.
No i ten. No i ten, zawsze nie wiem, co powiedzieć, fajnie. A właśnie, może wypowiem się. O nie. No, wejdź tu, no, tu i teraz tutaj. O, pięknie. Powiem się na temat tego czegoś, czego nie lubię. Czyli tego, że mi się... Miałam problemy z tym ostatnim tym, wiecie, filmikiem. Jak widzicie, był sobie, znaczy no, jakość to była może i nawet nie taka zła, ale po prostu taki poodgradzany, nie? Z tej strony, z tej strony, z tej strony. Gdyż ja to nagrywałam mobizenem w KineMasterze. I tak nie zrozumiecie, bo ja nawet sama tego nie rozumiem. <clears throat> No ale ten, tak jest. To jeszcze nie była, więc sobie wejdziemy. I zagramy sobie w kolejny parkurek. No i ten. Właśnie. Tak mi się fajnie nagrywa na takim pewnym urządzeniu fajnym. A nie, ja tutaj byłam, weź ty tą grę, weź, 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 weź. Tutaj byłam na odcinku z Karola, jakbyście chcieli wiedzieć, ale nie polecam tego parkuru naprawdę. No dobra. To sobie teraz może weźmiemy... Może gdzieś dalej przewinę. Na sam koniec od razu. Czy ja już byłam wszędzie? Krótki. Tutaj nie byłam, napiszę pozdro. Mam nadzieję, że się doczekacie w końcu, aż tam ja napiszę pod waszym parkurem czy coś. Albo jak wasz parkur będzie na odcinku, nie? O Jezus. <clears throat> No, spokojnie. XD. Wiesz? Tutaj idzie, tutaj, o fajnie. I idzie teraz. No. I w sumie 9 minut to chyba na tyle.